Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Zofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A z zamiłowania do ziół zielarkami.
Od sześciu lat tworzymy własną markę kosmetyczną.
Opartą na świeżych naparach z ziół.
A dzisiaj z naszego ogródka zbierzemy roślinkę, kwiatek właściwie, który znany był już od starożytności. Używany był, na przykład Dioskorydes polecał go przy problemach z wątrobą, woreczkiem żółciowym. Taka niepozorna, ogródkowa roślina, właściwie w większości ogródków możecie ją znaleźć.
Ale wiesz, że kiedyś właśnie ten nagietek, o którym mówisz, który będziemy za chwilę zbierały, e, kiedyś używano do farbowania włosów, jeśli ktoś chciał uzyskać rudy kolor. Tak więc do roboty.
Tak, ale jeszcze jak kupujecie masło, albo kiedyś się kupowało masło czy sery, to trzeba zobaczyć, czy nie ma tam właśnie koloru z nagietka, bo często podbarwiano, żeby było ładniejsze masło, takie wiecie, bardziej żółte, takie bardziej, bardziej mięsiste. To zbieramy i idziemy przygotować tym razem preparaty na wzmocnienie włosów.
Kwiaty nagietka nazbierane, tak więc zrobimy sobie przepisy na włosy. Nagietek bogaty jest w olejki eteryczne, flawonoidy, flawonole, karotenoidy.
Stąd ten kolor taki ładny, tak?
Stąd ten kolor taki ładny, ale też mnóstwo soli mineralnych, potasu, magnesu, molibdenu, żelaza, miedzi, fosforu, alkohole trójterpenowe, śluzy, żywice
Pomarańczowy. Same skarby.
yy, i kwasy organiczne. W związku z czym pierwszy taki przepis, jaki zrobimy, to będzie ocet.
Octy już znacie trochę z naszej gamy produktów, które cieszą się bardzo dużą popularnością, za to bardzo dziękujemy i się oczywiście cieszymy. A jeśli właśnie macie ochotę i macie nagietek w domu, to pokażemy Wam, jak w domowych warunkach przygotować sobie taki ocet, który, jak to wiecie, nasze babcie, prababcie miały, pamiętacie, jakie miały piękne, długie włosy? Właśnie bardzo często one po myciu włosów, oczywiście myły innymi produktami, tak? Kiedyś my to myły włosy głównie szarym mydłem, które same sobie też produkowały, często z popiołu. W związku z tym było inne P H, ale one właśnie często robiły na koniec płukanki z tego octu, dzięki czemu te włosy były długie, lśniące, no i im tak bardzo nie wypadały, bo jak widzimy na zdjęciach, to bardzo często były długie włosy albo takie ładne, zgrabne kotki na czubku głowy. No to jak będziemy robić?
Czyli tradycyjnie jedną część kwiatków nagietka zalewamy pięcioma częściami octu. Ja sobie przygotuję pięćdziesiąt, jeśli będzie, weźmiemy pięćdziesiąt mililitrów kwiatu nagietka, dwieście pięćdziesiąt octu jabłkowego.
Czyli będziemy, będziemy pięćdziesiąt.
Przekładamy sobie do naczynka, w, przy, w którym będzie stał ten nagietek yy, przez czternaście dni.
Przechowywać będziemy, dlatego że on... I zobaczcie, Zosia dodaje całe kwiatki, nie trzeba brać samych tylko płatków z nagietka, ale możemy wykorzystać całe te, z tą zieloną częścią, można powiedzieć.
Potem, no i pozostawiamy, później filtrujemy i chcąc użyć, to pamiętajcie, musimy to rozcieńczyć jedną łyżkę na pół litra wody, takiego dwutygodniowego octu przynajmniej, jedną łyżkę na pół litra wody i wtedy możemy sobie użyć dopiero do płukanek.
Octu.
My już mówiłyśmy, że zapach z octu nie pozostaje nam już na tych włosach. Nie bójcie się, że będzie octem zajeżdżało.
Pachniało.
A zobaczcie, jakie to jest bardzo korzystne. Po umyciu spryskujemy te włosy octem i pozostawiamy już, nie spłukujemy. Po to, by te związki, które przeszły do octu, mogły zadziałać, tak? Tak więc bardzo łatwe w użyciu.
Dokładnie. Potem włosy też, jeśli byśmy użyli takiego stężonego octu, to niestety, ale byśmy przesuszyli sobie i włosy, i skórę głowy, więc nie jest to absolutnie wskazane. Nawet jak przemywacie sobie często cerę, to tak na, powiem na marginesie, to też nie należy używać takiego stężonego octu, gotowego, kupionego, tylko też zawsze rozcieńczamy. No i drugi przepis e, zrobimy z naftą. Nafta kosmetyczna też była wykorzystywana do pielęgnacji włosów, do wzmocnienia włosów, tak? Jeśli mamy tak, włosy wypadające. Oczywiście jakby przyczyn wypadania włosów też jest mnóstwo i nie będziemy tutaj o tym mówić, bo, bo są bardzo różne. Natomiast właśnie jakby dla wzmocnienia włosów, dla, jeśli mamy na przykład takie zniszczone włosy po jakichś intensywnych zabiegach e, pielęgnacyjnych, fryzjerskich, tak, czyli e, coś tam się zadziało zbyt intensywnie, bądź na przykład e, w ogóle zbyt intensywnie je stylizujemy, czyli często je suszymy na lokówkę, na e, prostownicę, no to niestety one się niszczą, końcówki się rozdwajają, są przesuszone i dla wzmocnienia możemy sobie zrobić właśnie taką naftę.
I tu y, w takim stosunku pół szklanki, tu pokażemy, tak? Pół szklanki tego kwiatka nagietka i całą szklankę nafty.
Mhm. I również jest to przepis, który musimy, który musi być przechowywany przez okres też siedmiu do czternastu dni.
Ja sobie to przeleję, od razu wykorzystam.
Im dłużej, tym lepiej, żeby substancje aktywne z nagietka przeszły właśnie do, do tego roztworu. I później też taką naftą wcieramy sobie w skórę głowy, w, w, we włosy. Najlepiej, jeśli założymy sobie później na to czepek, ciepły ręcznik, no i tak ze trzydzieści minut najmniej, jeśli byśmy pobyli sobie z takim zabiegiem pielęgnacyjnym. No i później to myjemy. Myjemy, spłukujemy, no i powtarzamy też. Im częściej będziemy powtarzać, tym lepiej, no przynajmniej raz w tygodniu, żebyśmy jakieś mieli takie efekty, zauważyli efekty pielęgnacyjne właśnie na włosy. W ogóle mm, To jest w ogóle, w ogóle nagietek jest takim super remedium, ale jeśli nie macie możliwości oczywiście, czy czasu, żeby zrobić własne skarby z nagietka, do czego oczywiście bardzo serdecznie namawiamy, no to możecie użyć naszych produktów, tak?
Czy czasu?
Mamy właśnie dziewannowy ziołoocet, czyli to jest taki ocet właśnie dla włosów suchych, wysuszonych po zabiegach fryzjerskich, bardzo ładnie nawilżający, odżywiający włosy, lub jeśli ktoś ma wypadające włosy,
No to nasza koniczynkowa, koniczynkowy ziołoocet, dedykowany głównie dla kobiet, bo jeśli chodzi o mężczyzn, to oczywiście mamy chmielowy ziołoocet.
dokładnie.
Ponadto, jeśli jeszcze są inne problemy z włosami, jeśli jest łupież bądź przetłuszczające się, to polecamy ziołoocet koperkowy na przetłuszczające się włosy i ziołoocet rozmarynowy do włosów z łupieżem. Tak więc
Dziękujemy. Jeśli macie jakieś swoje super sposoby na wypadające włosy, chociaż my zapraszamy, robiliśmy też odcinek z kozieradką o wypadających włosach, więc możecie sobie obejrzeć. Albo jeśli macie inne sposoby na wykorzystanie nagietka, to oczywiście dzielcie się z nami, piszcie w komentarzach albo w wiadomościach prywatnych, jak wolicie.
subskrybujcie nas i zapraszamy też na naszego TikToka.
I na następny odcinek. Pa!
Pozdrawiamy!